Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem KlawikPL, a to jest już piąty odcinek z naszej serii Redstone Poradniki. Także zapraszam do oglądania. Mechanizm, który wam dzisiaj pokażę, jest to może nie mechanizm, tylko jest to wykorzystywanie bramki XOR. Czyli taki mechanizm, który pozwala nam działać dwoma dźwigniami, żeby one same sobie nie zaprzeczały. Czyli mniej więcej, że tu pociągnę dźwignię i się zapali się tamta pochodnia. Tak samo z tej strony, jak ją pociągnę, to ona teraz zgaśnie. Jak ją wyłączę, to się zapali. Teraz tam to zgaśnie. I tam tak samo. Mechanizm wygląda tak. A żeby ją szybko zbudować, no to wystarczy 4, 5, 6 takich klocków. Do tego raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pochodni. No i do tego redstone. I tutaj jest wyjście. Jak zauważycie, one zadziałają identycznie jak tamta. A wykorzystać można i na przykład w przejście na ścianach, czyli przejdę sobie i tu wyłączę. Tutaj zrobiłem taki malutki mechanizm, że to tu jest pierwsza dźwignia, to jest druga i to przechodzi tu i robi taką samą ścieżkę do tej, gdzie tutaj jest mechanizm 2 na 1. Wykorzystywania są różne, na przykład zaraz wam pokażę. No i okej, wymyśliłem coś takiego, że tu sobie strzelamy z łuku, wchodzimy i przyciskamy, bierzemy, pociągamy tą dźwignię i drzwi się nam zamknęły i nie musimy chodzić wtedy po tą strzałę, ale no zrobiłem tutaj takie przejście do mechanizmu. Tu zbieramy tą strzałę, możemy wyłączyć dźwignię i sobie pójść. No znowu tutaj jest ta bramka, zrobiłem ją tu w powietrzu. No doprowadzenie jest tam, czekajcie, rozwalę tutaj, bo chciałem, żeby było estetyczniej. No ale już szybko wam to pokażę. Jest dojście, gdzie strzelamy z łuku tutaj. Wtedy ta płytka jest naciśnięta, wysyła sygnał do tej pochodni, która działa na ten mechanizm i ten mechanizm jest wyłączany, czyli przejście zostało otwarte. Teraz jeżeli prąd zostanie dostarczony tutaj, to bramka się zamknie.
Ok. No i tak to można wykorzystać. Można też wykorzystać tak, jak już tutaj pokazywałem. No i są naprawdę jeszcze dużo, dużo mechanizmów, które można dzięki temu załagodzić sobie. I jeszcze tylko coś sprawdzę, zobaczę, czy tak też można i zaraz się tutaj jeszcze wam to zaprezentuję. Ok, także tak jak myślałem, można je też łączyć w następujący sposób. Mogą być 4 dźwignie, może być 8, może być 16 i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. A jeżeli tak, no to dajcie kciuka, czy jeżeli chcecie więcej, no to subnijcie mój kanał, dodajcie film do ulubionych i napiszcie komentarz, czy jak jeszcze można to wykorzystać. Ja jestem KlawikPL, no a to jest wykorzystywanie bramki XOR. Pozdrawiam.